Siemka, siemka. Witam Was niezwykle serdecznie na naszym kanale. Witam starych widzów, witam nowych widzów, wszystkich nowych, którzy zasubskrybowali nam na mój, nasz, nasz kanał. Witam bardzo serdecznie. Jak widzimy, sporo, sporo paczuszek. Eee, zacznijmy od tych dużych, gdyż, gdyż yy, nagli czas. Ja może te, te, te koperty tutaj stąd wyciągnę. Nie wiem, czy damy wszystko otworzyć w jednym, w jednym odcinku, gdyż trochę się tego nazbierało. Mam też kolejne, kolejne zdobycze z rynku staroci. No już nie było tak słodko jak ostatnio, ale też, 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 też fajne zakupy. Mamy tutaj przesyłki od, od Centusia. Cztery paczuchy wielgachne. Wczoraj przyszły, przyszły dwie paczki, a dzisiaj, dzisiaj kolejne, kolejne dwie. Jest tu, jest tu kilka sreberek fajnych, rzekłbym nawet yy, bardzo fajnych. Więc, yy, więc nie mogę się doczekać. I jest oczywiście, oczywiście, no jest druga R P, tym razem jest to, nie jest to, nie jest to srebro. Jak zwykle jest to, jest to yy, zamówienie łączone. Jest tu kilka zamówień i po prostu, żeby yy, yy, było po prostu łatwiej, yy, Centuś wysłał mi to na raz. A żeby zaoszczędzić, nie wysyłać jednej dużej paki, yy, podzielił to na, na cztery, cztery małe. I co tu my tam, my tu mamy? No i na dzień dobry jest mega. Mamy, mamy Herkulesy. Powinno być tych tutaj Herkulesów ogólnie dziesięć. Kupiłem też od niego yy, monety brytyjskie.
O, i tutaj są akurat monety brytyjskie, które ja sobie po prostu yy, wymienię w banku. Nie jest to takie mega zamówienie jak ostatnio. Brałem od Centusia, ale też jest, też jest superanckie. Między innymi właśnie Herkulesy. Jest też yy, druga R P. I tutaj mamy właśnie chyba ciężko dostrzec przez T T. Tak, tutaj już jest druga R P. Sporo, sporo monet. Tutaj pewnie są też Herkulesy, tak jest. O, tutaj kolejna ciężka paczka. Tutaj też są monety brytyjskie. Mam akurat woreczki, sobie wziąłem po ostatniej akcji, także to łatwiej będzie też, dużo łatwiej będzie też liczyć. No i wam powiem, że tego drugiego R P się nazbierało. Dzięki ci, Centuś, wielkie. Bardzo się cieszę z tych monet. Herkulesy na pierwszy rzut oka też są w fajnych stanach. Nie widzę, żeby było jakoś specjalnie yy, czyszczone. Pierwsze, pierwsze oznaki yy, są pierwsze oznaki yy, patyny. Zaraz ja wam tak jedną na biegu wyciągnę i tak z grubsza pokażę. dziesięć franków.
Oczywiście ja później podłączę, podłączę telefon i pokażę Wam te monety yy, z kamerki w telefonie. Byłem też na, na tym, na, na rynku u nas, u nas, tam gdzie pracuję. No i kupiłem więcej junk. Kupiłem osiem, osiem półkoronówek. Kupiłem dziesięć shilingów i kupiłem dziesięć florenów. No tutaj już tak słodko nie było jak ostatnio, ale też, ale też to jest mniej więcej okolice, okolice złomu. Okolice złomu. Zapłaciłem za te, za te dwadzieścia osiem monet, zapłaciłem osiemdziesiąt pięć funtów. Kupiłem małe złotko jednogramowe, prawdopodobnie dziewięć karat, za które zapłaciłem funtów dwadzieścia. I kupiłem fajny medal. Fajny medal, nie wiem, czy poznacie tego gościa. Jest to, jest to Chamberlain. To był przed wojną, był to, o ile się nie mylę, nie, nie chcę pomylić, mówię z góry, zaznaczam, jakby jakiś minister spraw zagranicznych bodajże. On tam między innymi chodził rozmawiać z Hitlerem. Jest taki słynny filmik, kiedy on wychodzi taki zadowolony, wysiada z samolotu, mówi, że tak, wojny nie będzie, spojrzałem mu w twarz, wszystko załatwione. No i okazało się, że to jest wszystko gówno prawda. Hitler zrobił, co zrobił. Ale medal jest na, w roku tysiąc dziewięćset trzecim roku. Chamberlain był również w, w Afryce, pojechał do Afryki. Tam no, był jakiś związek państw afrykańskich pod wspólną flagą brytyjską. No i z tej okazji został wydany medal. Kawał, kawał, kawał srebra. Frub, yy, sprawdzałem, jeszcze do końca nie sprawdziłem. Yy, jest to prawdopodobnie srebro. Ten sprzedający yy, twierdził, że to jest srebro. To jest ten sam sprzedający, co mi sprzedał tego fejkowego, yy, fejkowego yy, yy, talara strzeleckiego szwajcarskiego. Jak mówiłem, Szwajcara, szwa, no, szwajcarskiego tego talara mam dla siebie. Jest to fake oczywiście, ale, ale oddał mi pieniądze. No w rozliczeniu oczywiście wziąłem, wziąłem co innego. Jest mega. Byłem na innym, to już tak no, nie jest związane za bardzo ze srebrem, ale byłem też na jednym rynku, kupiłem banknoty dla jednego z moich widzów. On, on pomaga mi, pomaga mi robić zakupy. Pomaga mi robić zakupy w Polsce.
Robi mi wielką przysługę. Generalnie nic na mnie, na mnie nie zarabia. Także to jest taki skromny dowód wdzięczności za pomoc. Takich ludzi jest coraz mniej, którzy, którzy e, robią takie bezinteresowne zakupy. No młody jeszcze jest e, silver collector kropka p l, który też bardzo mi pomaga, pomagał. Mam nadzieję, że pomagać będzie. E, także mamy tutaj sporo, sporo monet e, groszowych. No jest tego tutaj naprawdę sporo. Myślę, że jest tutaj około trzystu monet. Także ja, ja się bardzo, ja się bardzo cieszę. Mamy Herkulesy i mamy jeszcze paczuszki. To ja my sobie przesuniemy. Czekajcie, ile my mamy minut? Mamy minut dziesięć. Dobra, to będzie jeden odcinek. Ja jeszcze dogram do tego rzut z telefonu. Połączę i myślę, że to, to Wam pokażę jeszcze oczywiście i, i myślę, że będą dwa odcinki. Także do, do za na razie. Witam ponownie. Ja już tutaj zrobiłem wstępną segregację. Wszystko powyciągałem. Jeżeli chodzi o, o, o monety od, od Centusia. Tutaj jest worek, worek pięćdziesięciogroszówek. Nie jest to srebro. Tak samo tutaj dwudziesto i dziesięciogroszówki. Jest tutaj ich ogromna, ogromna ilość, która y, mnie już teraz osobiście bardzo satysfakcjonuje. Może jeszcze tylko te jedno, dwu i pięciogroszówki będę się starał trochę więcej ich dokupić. To tyle, jeżeli chodzi o, o drugą R P. Zacznę, zacznę od, od tych moich zakupów na, na tym rynku. Nie będę pokazywał tych monet wszystkich. No tutaj mamy, mamy half crown, half crown floreny. Dokupiłem dziesięć, dziesięć sztuk florenów, osiem, osiem half crown, dziesięć szylingów również. Wszystko, wszystko standard. Jedna half crown się trafiła w sterling. To jest taki ekstra, ekstra bonus. No już ceny były, były bardziej zbliżone do normalnych, gdzie, ale i tak się tam trochę opłacało. Tutaj jest ten, jest ten medal z, z Chamberlainem.
Fajny, fajny też kawałek srebra. Bardzo, bardzo ładnie. Tutaj jest właśnie ta, ta informacja o tej Unii Państw. Nie wiem, czy też dobrze to sformułuję. Unii Państw Afrykańskich pod flagą brytyjską. Wizyta Chamberlaina w tysiąc dziewięćset trzecim roku. Dzisiaj byłem też na rynku, dokupiłem znowu trochę tego junk. Nieraz trzeba po prostu kupić coś. Nie, nie można zawsze okazji, okazji, czekać na okazję, trzeba czas swój stack roz, rozbudowywać. Jeżeli nawet cena jest, nie jest taka atrakcyjna jak poprzednio. Kupiłem parę monet od, od dziadka, od którego kupiłem wcześniej te czteropensówki. To też jest utrzymanie kontaktu. Z czasem, z czasem to też zaowocuje. Mamy tutaj e, e, Herkulesy. Jak widzimy, no monety, monety są w wyśmienitym stanie. Ja je oglądałem pod, pod dwudziestopięciokrotnym powiększeniem. Jest na nich jeszcze wciąż, nie na wszystkich, ale na, na kilku, na kilku monetach to jest stan już, powiem, około menniczy. Wciąż jest ten taki jakby ala. Tutaj to wygląda jako jak prawie, że taka namiastka lusterka, ale to jest taki pyłek, pyłek menniczy. Pewnie się spotkaliście z takim sformułowaniem. Jestem bardzo zadowolony ze stanu tych monet. Dowiedziałem się na Discord, że te monety nie były w obiegu, czego też tak do końca no nie wiedziałem. No nie zastanawiałem się, może tak. Ale widać, że monety są, wszystkie są w takim samym stanie. Troszeczkę lepsze, troszeczkę gorsze. Jest jeden wyjątek. Tu wam pokażę, e, e, od razu zauważycie różnicę, tak? No ta moneta z lewej strony jest to moneta czyszczona. No i to od razu widać. Jest piękne lusterko, fajnie to wszystko wygląda. Ale właśnie jak weźmiemy lepsze powiększenie, widać, że to moneta była czyszczona chamsko. Może nie tak chamsko jak ta moja pierwszy, ten pierwszy mój Herkules. No ale była czyszczona. I to od razu na pierwszy rzut oka widać, że ona już straciła ten swój taki yy, ten pyłek menniczy, ja to tak nazywam. Nie wiem, czy to też mnie zaraz nie tego nie zhejtujecie za te moje yy, określenia. Yy, określenia własne, tak, ja to tak nazywam i może gdzieś to tam gdzieś usłyszałem. Tutaj podobna sprawa jest z, z dziesięciofrankówkami. Też, też świetna, świetna, świetna sprawa. Widać, że ta moneta nie była czyszczona. Tak, tak wygląda moneta czyszczona, tak wygląda moneta nieczyszczona. Ona ma delikatne ryski na tym pyłku menniczym. I to jest, podejrzewam, Yy, spowodowane no może złym przechowywaniem, może tam, no ciężko mi też powiedzieć, no. Nie jest <clears throat> moim zdaniem taka topowa, jak bulionówki przychodzimy, to tam z dobrych menu z bulionówka to wygląda jak, jak lusterko. Tutaj tego miejsca nie ma. Są delikatne ryski, które widać, powtarzam, pod dwudziestopięciokrotnym powiększeniem. Czyli no, no generalnie jak widzimy, no moneta jest, jest yy, świetna. Świetna. dziewięć monet jest w takim stanie. Yy, wszystkie dziesiątki są w takim stanie, no poza tą pięćdziesiątką. Dokonałem kolejnego zakupu, będzie tych monet więcej. Jestem mega zadowolony. Fajny, fajny, fajnie mi się udało dogadać yy, yy, z Centusiem. Także będzie tych monet więcej na kanale. Są naprawdę świetne, można je ten w fajnych pieniążkach wyrwać. Także to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy unboxing. Nie będę niepotrzebnie przedłużał, żeby filmik nie był za długi. Łapki w górę. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, obecność, oglądalność. Trzymajcie się i cześć.